Cześć was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Adex, witam was w kolejnym filmie z 4Story. Jak widzicie, dostałem ponownie zaproszenie do gildii Bad Boys, tym razem z głównej postaci. Nie pamiętam, czy ja tą główną postacią byłem, czy nie, ale bardzo dziękuję za zaproszenie. Oczywiście też na wstępie chciałem wam powiedzieć, że was serdecznie do gildii Bad Boys zapraszam, bo to jest chyba jedyna na 4Rewindzie gildia polska, więc w pełni polska, więc serdecznie was zapraszam. Dzięki wielkie za zapkę. Możemy się przywitać. Witam albo po prostu witam napiszę. Dobra, w każdym razie, słuchajcie, mam dla was taki film informacyjny. Zaraz będę uderzał na Monster Invasion, ale do dzisiaj sobie nie będziemy szli na Monster Invasion, tylko będę chciał wam parę informacji powiedzieć. Prawdopodobnie wracam... Jakaś ścinka była, coś mi przycięło. Prawdopodobnie wracam właśnie do 4Story, miałem trochę przerwy od 4Story, będzie trochę więcej tego kontentu. Mam nadzieję, że będzie tutaj wszystko git. Słuchajcie, będę grać na serwerze 4Rewind, jak coś to macie linki wszystkie do Discordów i tak dalej w opisie. Zacząłem sobie robić jakiś ekwipunek, co prawda, no tutaj ten mój ekwipunek jeszcze jest słaby. Jeszcze jest słaby, no bo mamy dosłownie tam plus 19, plus 19 i tak dalej, ale będzie lepszy, będę chciał sobie pozdobywać więcej, już tu jak widzicie trochę więcej golda mam, 20, znaczy więcej, no to nie jest wcale dużo, ale nie miałem nic, mam 25 golda, więc już sobie coś tam będziemy kupować. A właśnie, jeszcze biżuterię. Co ja wam chciałem przekazać? Po pierwsze to chciałem wam przekazać, to może zacznijmy od tego, że aktualnie na serwerze 4Rewind, ja pozwolę sobie tutaj zminimalizować i wam pokazać. Aktualnie na serwerze 4Rewind mamy coś takiego jak wiosenną aktualizację. Mam nadzieję, że będzie tu wszystko widać, już wam tutaj pokazuję. Mianowicie tutaj Finn napisał ogłoszenie, że od 4, czyli kilka dni temu, do 20, czyli jeszcze macie no dużo czasu. Mamy tutaj różne korzyści z grania na serwerze, jest to event taki wiosenny, no i mamy między innymi 70% doświadczenia ze wszystkich zadań, to jest bardzo dużo. Mamy 50% doświadczenia z potworów, plus 20% do dropu przedmiotów, więc jak ktoś chce pofarmić, to to jest najlepszy czas. No i generalnie polecam też, jeżeli ktoś nie ma jeszcze konta na 4Rewindzie, to polecam teraz sobie zacząć tą rozgrywkę, bo no mamy plus 70% jednak do doświadczenia z expa, więc bardzo, bardzo fajnie. Bardzo szybko będzie się nabijało levele. Mamy tutaj 45% do uszlachetnienia, tu jest do 45% do transferu uszlachetnienia bodajże chyba, o ile się nie mylę, mogę źle przetłumaczyć. Tu mamy jakieś właśnie uszlachetnienie magiczne, plus 40%, plus 40% do Jakby rzadkich ulepszeń magicznych i tutaj, o ile to dobrze rozumiem, to jest chyba plus 20% do opcji hazardu, czymkolwiek to jest. Szczerze powiedziawszy, tej ostatniej funkcji nie do końca rozumiem. Nie wiem, nie wiem, czym to dokładnie będzie. Natomiast no tak, jeśli przetłumaczyć, no to to jest coś tam, że plus 20 właśnie do opcji hazardu, czymkolwiek to jest, nie wiem. Mamy też podwójne nagrody AP w trybach bitew różnych, w bitewnych trybach, no i razy półtorej więcej skrzynek właśnie z bitw. Oprócz tego jeszcze taka ciekawostka, że gdzieś tu tutaj było, na przykład tutaj jest, że Finn ogłosił, że szuka 10 testerów na serwer 4Rewind. No i oni tutaj oferują między innymi 5 euro w formie kamieni księżycowych, więc myślę, że spoko. Jakąś tam rolę testera na Discordzie, jakiś tam bliższy kontakt z administracją 4Rewinda i jeszcze dodatkowo jest tutaj szybszy early access to new features, czyli po prostu szybszy dostęp do nowości na serwerze. No i tu tak wam streszę, że poszukują osób takich bardziej dyspozycyjnych, więc jeżeli macie czas, jeżeli gracie na 4Rewindzie, to tutaj macie taką opcję. Ale my sobie wrócimy do gry, bo jeszcze wam parę rzeczy chcę poopowiadać na koniec, znaczy na koniec, na tutaj takich ogłoszeniowych. Fajnie, że mnie właśnie tutaj do gildii zaprosili, więc wracam do gildii Bad Boys. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Jeżeli zaczynacie grę na serwerze i szukacie polskiej bardzo pomocnej gildii, bo mi naprawdę bardzo pomogli, jak jeszcze tym wojownikiem grałem, to tam jakieś prezenty mi podawali i tak dalej. Naprawdę bardzo spoko gildia, więc polecam serdecznie. Wracając tutaj, ekwipunek, no to mam słaby, jak widzicie, jakąś tam kuszę plus 19 i tak dalej, no dopiero co zaczynam ten ekwipunek zbierać. Ale też fajna sprawa na początek jest taka, że jak sobie wejdziecie tutaj w item shopa, to macie tutaj coś takiego jak Newcomers. Jeżeli jesteście nowymi graczami, to pamiętajcie o tej zakładce, bo teraz macie naprawdę bardzo dobry czas na to, że jeżeli ktoś chce zacząć grać na serwerze 4Rewind, to może sobie wejść tutaj i tutaj macie przedmioty za 0 kamieni księżycowych, czyli praktycznie za darmo, które możecie sobie na start po prostu wziąć. Czyli na przykład powiedzmy, brakuje mi na przykład pierścieni, nie? Nie mam pierścieni, to sobie wchodzę tutaj, wchodzę sobie Newcomers i tutaj mamy na przykład pierścienie, pierścień inteligencji, siły, zręczności, nie? No on co prawda nie jest jakiś bardzo, bardzo dobry, bo ma tam 3, 3, zręczność 3, kondycja 3, ale już jakiś jest. Jeżeli na przykład nie mamy tego, to po prostu klikacie kup, kupujecie, na przykład ja tutaj w tym przypadku kupię dwa, wchodzę sobie tutaj w magazyn, proszę bardzo, pyk. No i możemy sobie już te pierścienie tutaj pozakładać, nie? Co prawda one są na 3 dni, ale jest to nieograniczone, więc jeżeli wam się to tutaj minie czas, to możecie sobie znowu to zrobić i znowu to zrobić i znowu to zrobić i tak non-stop, non-stop, non-stop po prostu to ogarniać. Na przykład między innymi też jest coś takiego, a ta kusza akurat łowcy smoków to ja sobie ulepszałem, ona ma 3, plus 14 zwykła, 294, moja ma 420, no to moja jest lepsza, bo to jest plus 19, ale to jest z czasu 7-8, więc to no nie jest, nie, dupy nie urywa, ale jest spoko. Na start, powiedzmy, żeby tam moby chociaż bić i tak dalej. Wiadomo, ten ekwipunek będziemy budować, nawet, nie wiem, peleryny nawet jeszcze nie mam, więc ten ekwipunek na pewno będzie trzeba porobić. Więc tak to, słuchajcie, wygląda. Coś miałem wam jeszcze, kurczę, powiedzieć. A, no właśnie, że tutaj w Newcomers macie też, słuchajcie, różne bronie. Na przykład macie plus 6 kusze, jakieś tam mieczyki, kusze, inne takie rzeczy. O, miecza też nie mam, widzicie? Trzeba kupić w ogóle miecz jakiś. Miecz trzeba kupić, pelerynę trzeba kupić. Ciekawe, czy to w ogóle będzie coś takiego jak peleryna. Peleryna, nie ma peleryny niestety, ale może w tych sklepikach by była, ale możemy sobie na przykład zobaczyć z ciekawości armor na Archera i zobaczymy sobie, jakoś kurczę mało tego jest teraz strasznie. Czemu tak mało? Czemu są tylko 4? Jak wcześniej patrzyłem, było tego dużo, dużo więcej. No ale mamy na przykład plus 20, plus 18, na to mnie stać niby, nie? Plus 18 i to mamy, co mamy? Zbroje, tak? Buty to są i one mają 51 uzbrojenia, a moje buty aktualnie mają 38, to widzicie, dużo słabsze są.
Życie jest piękne.
A zobaczmy sobie jeszcze broń naucznika, filtruj, o broni jest troszeczkę więcej, ale czy my coś jeszcze tu mamy? Plus 19 kusza, a bo to jest na 34, to jest ze ścięgna smoczego. Ona ma 459 damage'a, tak? To chyba jest lepsza w sumie by była od tej mojej. 4, no lepsza by była w sumie, ale no nie wiem, chyba na razie nie będę tego kupować.
Życie jest piękne.
Może jakąś pelerynę ogarniemy, kurczę, bo peleryny nie mam, aby się przydało. I wiecie, co jeszcze trzeba by było ogarnąć? Trzeba by było na pewno ogarnąć, słuchajcie, biżu. Nie mam w ogóle biżuterii. Więc może weźmy sobie akcesoria, zobaczymy sobie może, czy coś będzie. No z biżuterii trochę jest tutaj rzeczy. Czego mi brakuje? Na pewno brakuje mi dwóch pierścieni, bo tu sobie kupiłem coś takiego naszyjnik plus 7 zręczność i tutaj plus 7 kolczyk, nie? Także te dwie rzeczy sobie kupiłem. Ja wiem, że to jest syfiaste, ale na początek jakoś trzeba zacząć, nie?
Jak ci się wiedzie?
Więc weźmy sobie ring, czyli pierścień i zobaczymy sobie, jakie tu pierścienie mamy. Za 50 golda. O kurde, to by było fajne, nie? 8, 8, 56. No ale 50 golda to już sporo. Tu mamy kondycja, o, zręczność 8, o, 2,9, kurczę. To trochę drogo. 7, Mądrość, kurczę, zręczność. No tu jest zręczność, ale wola i zręczność. Wolałbym kondycję. Jak macie łucznika, to lepiej iść w zręczność i w kondycję. Chyba na razie nic takiego nie ma. Mądrość, inteligencja, inteligencja, inteligencja. Zręczność tutaj jest za 700 niby. Kurczę. Brać tą zręczność 7? Kurczę, na razie, czy nie brać? Dobra, może kupię w sumie tą zręczność. Pewnie się to średnio opłaca, ale kupię na razie tą zręczność. Sobie weźmiemy to. Dobra, i założymy sobie to, nie wiem, tu wywalimy. Ile mam w ogóle? Poczekajcie, gdzie tu była zręczność, kurczę, bo ja już przerwę miałem długą, nie pamiętam. Gdzieś tu było chyba coś takiego. Albo nie? A tu jest zręczność, 339 mamy, a jakbym zdjął to, to mamy 336 i jak założę ten, to mamy 343. No to jest trochę, trochę lepiej, nie? Dobra. No i to w sumie chyba tyle z tych ogłoszeń. Także pamiętajcie, że jest właśnie event. Event trwa do 20, no i w sumie to chyba tyle, co chciałem wam powiedzieć. Jak będziecie na serwerze, to zapraszam do Gildii Bad Boys. Jak widzicie, no jest sporo ludzi gra tak naprawdę. Także zapraszam. No i co? Weźcie udział w evencie, linki macie w opisie filmu. Zostawcie łapkę, zostawcie komentarz, na pewno trzymajcie się i cześć, dziękuję za oglądanie.